Wykaż, że jeżeli liczby a minus b, a b i c minus a są kolejnymi wyrazami ciągu arytmetycznego, to liczby dwa a kwadrat, c minus b i dwa b kwadrat są kolejnymi wyrazami ciągu geometrycznego. Założenie. Wiem, że kolejne wyrazy są, kolej, że wyrazy a minus b, a b i c minus a są kolejnymi wyrazami ciągu arytmetycznego. To oznacza, że różnica między nimi, między drugim i pierwszym, jest taka sama jak między trzecim i drugim. Czyli A B odjąć A dodać B jest równe C minus A odjąć A B. A się redukuje. Przeniosę A B na drugą stronę, czyli mam dwa A B równa się C minus B. I na razie to założenie zostawiam. Pewnie trzeba będzie gdzieś po drodze z niego skorzystać, więc jak będzie, to wrócę do tego założenia i albo go albo przekształcę, albo będę korzystał z tego założenia, założenia w tej postaci. Mam wykazać, że liczby dwa a kwadrat, c minus b i dwa b kwadrat są kolejnymi wyrazami ciągu geometrycznego. To oznacza, że powinien być stały iloraz, czyli c minus b, dzielę drugi wyraz przez pierwszy, powinno być to samo co trzeci wyraz, czyli dwa b kwadrat przez drugi, czyli c minus b. Równa się. No to skorzystam z założenia, czyli zamiast c minus b, które mam tutaj w założeniu, podstawiam dwa a b. Czyli mam dwa a b przez dwa a kwadrat, dwójka, dwójka, kwadrat i a się skraca i otrzymuję b przez a. Trzeci wyraz przez drugi, czyli dwa b kwadrat przez c minus b. Tutaj znowu mogę to c minus b podstawić, czyli jest dwa b kwadrat przez dwa a b. Dwójka się skraca, b się skraca, otrzymuję b minus a. To jest to samo, czyli trzeci wyraz podzielony przez drugi to jest to samo, co drugi podzielony przez pierwszy, czyli jest to ciąg geometryczny, co należało wykazać.